Patrzcie, jak przylał. Coś pięknego. <laughs> Małżeństwo. Ale zdjęcie.
Przede wszystkim, że mecz mógł się podobać, bo były akcje, były sytuacje, także to, to, to chyba w piłce nożnej chodzi. No na pewno cieszy nas to zwycięstwo, bo po dwóch porażkach nie ukrywam, że drużyna była lekko zdołowana i przyjeżdżaliśmy, przyjeżdżaliśmy tutaj z duszą na ramieniu, ale okazało się, że z mocnym Ostrowiec, Ostrowcem też e, można wygrać i, i dziękuję przede wszystkim drużynie za, za zaangażowanie, za walkę, no i przede wszystkim za to, że ten mecz dzisiaj, w tym meczu zdobyliśmy trzy punkty. Konrad Wójtowicz zaczął jakieś bóle w łydce odczuwać i, i mówił, że już jest niedysponowany, więc jestem jednym z ostatnich środkowych pomocników, jakich na razie mamy w klubie, także myślę, że takie moje wyjście było podyktowane tym właśnie tą kontuzją, a z drugiej strony też chciałem w jakimś stopniu uspokoić tą grę i, i zmieniać częściej ciężar grania, bo, bo tego czasami w naszej drużynie brakuje.
Na pewno tak, na pewno tak, bo już wiele, wielokrotnie tutaj jako zawodnik przeżywałem różne emocje, grając w przeciwnych drużynach. Największe emocje jednak w moim sercu są, kiedy grałem w, w barwach czerwono-pomarańczo-, czarno-pomarańczowych. I, I dzisiaj na pewno jako trener przyjeżdżałem tutaj troszeczkę z takim nastawieniem, że chciałbym się tutaj przypomnieć ostrowieckiej publiczności. Na pewno w jakimś stopniu też utrzeć nosa K S Z O, bo jakby nie było, no to jest jakaś taka rywalizacja pomiędzy mną a Rafałem Lasockim. No a po, poza tym, no żeby można było też pójść w poniedziałek spokojnie po, po, ten, po mleko czy po, po pieczywo. No. <laughs> Także, bo tutaj <laughs> mój kolega Jan, Janek Romanowski już mówił, że będę miał w sobotę wakacje. O, jest właśnie. <laughs>
Tak, bez żadnej złośliwości.
Oczywiście to wszystko forma żartów, ja rozumiem taki aluzję, jestem w końcu trenerem i muszę na takie sytuacje być przygotowany.